Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Rogue'a. E, tak, mam dla was mini newsa, znaczy wiadomość. E, robiłem live'a sobie pobocznego e, właśnie wczoraj, e, na którym sobie odkryłem troszkę z mapki, już wam pokazuję dokładnie, o co chodzi. Oczywiście live pokaże się na Vertez Live kanale, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wiem kiedy, bo muszę go zmontować w dwie części, bo w międzyczasie mi net padł. Wyszły dwa nagrania, które muszę złączyć i wyrenderować. E, dobra. Jak tu widzicie, odblokowałem sobie ten fort, o ile wcześniej nie był, oraz ten. Tutaj sobie troszkę podbijałem, jak widzicie mam parę teleportów. Powiem, że jak będę chciał to wszystko załatwić, no to trochę czasu minie, bo jak widzicie tutaj mamy trzy różne krainy ze wszystkim. Także jest co robić w tej grze. <laughs> Dobra, zacznijmy już kolejną misję. I dziękuję od razu za wszystkie łapki w górę, jakie zostawiacie do tej serii. Dzięki, dzięki, dzięki.
Do you swear to uphold the principles of our order, and all that for which we stand?
I do.
And never to share our secrets, nor divulge the true nature of our work?
I do.
And to do so from now until death, whatever the cost?
I do.
Then we welcome you into our fold, brother. You are now a Templar, harbinger of a new world. May the Father of Understanding guide us.
May Understanding guide us.
May the Father of Understanding guide us.
<clears throat> No i jak mówiłem, jesteśmy już templariuszem. Templariuszami, jak to woli. Oczywiście pojawił się Hytham, tak, którego znamy z Assassin's Creed trójki, czyli ojciec Connora. Dobra. Coś mi się tutaj wczytuje, zobaczymy, o co chodzi.
Do you understand now?
I'm starting to see why you're so interested in Shay Cormac.
No i wracamy do tego <clears throat> miejsca, siemanko. Co tam w Abstergo?
Shay has seen the true face of the world, and he has chosen his path accordingly. A similar choice will soon present itself to you.
I did not think you'd get this far, but you seem to be on the right track. We still can't access the servers in the basement, but there's another one located at the top of the building near Melanie's office. That's your next stop.
No dobra, przywróć serwer. Ble, ble, ble.
I'm bored out of my skull.
To którędy tam musimy polecieć?
But orders are orders, and my orders are to stand right here.
Właśnie, wiecie co, co do tych komputerów, które tutaj niby będzie można hakować i tak dalej i tak dalej. Sobie to zrobimy dopiero jak przejdziemy grę, wiecie, główną fabułę. Wtedy się zajmiemy takimi ciekawostkami. Zarząd. No dobra, idziemy do zarządu. Nie wiem dlaczego, ale często się łapię na tym, że chcę powiedzieć, że to nie jest siedziba Abstergo, ale siedziba Ubisoftu, ale <laughs> nieważne.
Could you stop by my office?
<laughs>
We need to have a talk.
Z Melanie się spotkać. Gdzie ta Mela? Pyk. No witam.
This office used to belong to a man named Olivier Garneau.
No pamiętam, jak do niego należało.
He was my predecessor as Chief Creative Officer of Abstergo Entertainment.
W poprzedniej części. Znaczy w Black Flagu.
Otto Berg is a representative from our parent company, Abstergo Industries. He's showing you the true history of the world, just like they showed me. Olivier was kind, he was intelligent and passionate about our work, but a year ago, he caught a glimpse of this truth. They never found his body. This is not the way we normally bring people up to speed on these matters, but you've worked hard and are proving yourself, so I'm granting you level two security access. The servers on this floor should unlock more of Shay's memories.
No dzięki. Dobra, przywróć serwer, to zaraz. Tędy musimy iść. O, tutaj też zima. Elegancko. Podoba mi się. <laughs> No dobra. O, tu widzę, że już nie remontują na wysokościach. <laughs> Okej. Wróćmy tam, bo tutaj troszkę zimno. Siema, siema. Gdzie te serwery? Obstawiam, że tutaj skręcimy w lewo. No tutaj już panią zwolnili. Hm, dziwne. E, więc dobra. <clears throat> Co my tutaj mamy? Grafiki z Rogue'a. Wcześniej to były z Black Flaga. Ale już nie są.
You're natural at restoring these servers now, so no more excuses.
Dobra, dobra, nie pitol. Kurczę, znowu będziemy się bawili tymi głupimi pierścieniami. Co to za niebieskie coś? Przenikanie. A, zajebiście, dobra. Wybór pierścienia to zaraz. E, tym.
O! <laughs> Szybko poszło. Rdzeń naprawiony. No to akurat był chyba najłatwiejszy ze wszystkich. Albo mi, mi najlepiej poszło.
François Macandal saved Baptiste from slavery and inducted him into his so-called brotherhood. Macandal was a vicious mentor, and in his desperate attempt to liberate slaves, he broke his own creed by indiscriminately killing nobles. Misguided as they are, some assassins are honorable. Macandal was not one of them. Thanks to the calculating genius of Madeleine de Lille, the Templars made an example of Macandal by way of public execution in seventeen fifty-eight. His pathetic excuse for a brotherhood quickly fell apart. When his comrade and childhood friend Agaté fled to Louisiana, Baptiste saw the futility of his former life in Macandal's brotherhood. Madeleine saw Baptiste's potential and instructed her Templars in New Orleans to strike a deal with him. If he could draw Agaté out of hiding and eliminate him, he would be granted a place in the Templar Order. Although Baptiste was killed by the assassin Aveline de Grandpré, his path clearly demonstrates the inherent superiority of Templar ideals over assassin terrorism.
Hm. Aveline go zabiła. <laughs> Spoko.
I've got your Animus ready and waiting.
Nagrywałem Assassin's Creed'a z Aveline, ale mieli wydać spolszczenie, w końcu go nie wydali. Czekam dalej, bo jakoś po angielsku mi się tak nie chce grać, bo jest troszkę tak, <clears throat> no do dupy. <laughs> Granie po angielsku. Znaczy, sorry, nagrywanie zagrajmy. Ale okej. Kiedyś może do tego wrócę. Pewnie to będzie na tym kanale, a nie na tamtym głównym, ale dobra. Wróćmy już do naszego koksa, Szaja. Szaj, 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 szajza.
Smooth moves, Numbskull. I've got the next set of Shay's memories loaded up and ready to go.
No i super. Hehe.
We are nearly there. Know that you are aiding a worthy cause, even if you do not yet know what it is.
No nie zna.
I'm just saying that Violet didn't have to yell at us for not fixing the elevator before she left.
Tak jak patrzę, znaczy jak on tak patrzy na przygody Shaya, on będzie bardziej po stronie Templariuszy niż asasynów.
I would, but she would just have you brought back to life and put you back to work.
No ale trudno, co tu jest? Assassin's Creed Rising Phoenix, to już patrzyłem, coś dostałem nowego tutaj? Ach, dalej burdel. <laughs> A, dobra, zacznijmy. Cyk.
Shit! What's happening?
Znowu wirus.
Another glitch.
Same one as before. Shay's back at Notre Dame.
See if you can complete the memory this time.
Hmm.
Dobra. Lecimy do Francji, do Notre Dame, czyli... Czyli, czyli, czyli tam, gdzie Arno sobie śmigał.
Got it. Shay's in Paris, all right. I even got a date for you. seventeen seventy-six.
At this point in time, Franklin was the American ambassador to France.
tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć.
Ladies and gentlemen, Mister Otso Berg, professional killer and amateur historian.
Hmm. Nawet chyba dali z Unity mapkę. No. Tylko trochę tak poblokowali, żeby wiecie. A, mapa niedostępna. Żeby nie przeciążać konsoli, zapewne. Ben, where are you? Ben. Ben. Ben, W T F are you? Co za typ?
What are you doing?
O, tutaj.
You uncultured swine! You should not have left your backwater colony!
No i siema, pomogłem ci.
Shay? Is that you? Ah, how long has it been? Uh, where are my manners? Thank you, my friend, thank you. But what are you doing in Paris?
With all due respect, sir, this is no time to talk. You're still in danger.
Yes, I... I must return to my family.
No okej. Okay. Przestępców musimy szukać, zanim zaatakują. Mi się zdaje, że... Nie no, asasyni nie powinni na niego polować. Przecież mu... Kuźwa chyba pomagaliśmy w trójce. Z tego co pamiętam. Albo i nie pamiętam. Get out of here, motherfucker. Wow!
He's getting away. Must I do everything here?
Zabijasz go czy nie? Super. A, znowu broń nie mam. Elegancko. Sowa ukryte ostrza. Ciekawe, kto mi broń zabrał. Co to był za paździoch niedobry, co? Looking... Aż ty. Ho, ho! Co dobra to ona nie była. <laughs> Coś mu jeszcze zagraża, bo już nie mamy takich terenów na mapce. A, coś się dzieje.
<sighs> Thank you, Shay. Please wait for me. I just want to make sure my family is safe.
Dobra. Poczekać mam. La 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 la. One, two, three. Okej. Mam dwie minuty na zabawę z nimi. Więc się pobawię.
I proszę bardzo. Taka mi z powietrza. Ktoś tu jeszcze jest? Jakiś Marian do zabicia? Ale szukam asasynów, którzy nie są dobrzy. Ha. Co wy chcecie od tego biednego człowieka, co? <laughs> Można i tak. O, ty ślepy jakiś ty gościu jesteś, co? Elegancko. Cel dodatkowy jeden zaliczony. Dostanę coś za to. Super, nawet zrobię to bardziej niż dodatkowymi celami. No nie, dosłownie, to musi być mapka z tego. Z Unity. Bo też są te chamskie kominy i też są chamskie takie elementy. No tam ktoś biegł, myślałem, że to on. Ej, srut! Haha! sto procent! Cześć, Ben.
How? How did you do that? It was quite fortunate.
I make my own luck, Master Franklin, as I suspect you do.
Yes, indeed, my good fellow. Yet, without your assistance today... Well, you have my thanks, Shay. Is there anything I can do for you to repay you for this uh, kindness?
Actually, there is. I need to meet a business acquaintance. I heard he would be at the Chateau de Versailles two days from now.
And they don't just let anyone inside the royal palace. Very well. I'll see what can be arranged.
Misja ukończona. <clears throat> Cyk. I cyk. <laughs> Jak nazwane. Ucheje. <laughs> Dobra, jakaś misja we Francji.
That's the best we can do for now. I keep trying to sequence memories out of order, which is why we're crashing like this.
What do you suggest?
If we progress further with Shay's life in the colonies, I'm confident we can get better results from these Paris memories.
Very well. Keep me informed.
Uploading the next memory sequence now.
Alright. No to póki co, to mamy za sobą. Tu, tu, tu. Cześć, Hajfam. Co tam?
Shay Cormac, I hear you are the Templars' new don of precursor archaeology.
I'm no expert, sir. I just witnessed what the assassins can do with those damn sites.
I have spent years investigating precursor leads. Tell me what you've seen.
Well, I know both the assassins and Templars are looking for pieces of Eden. Powerful weapons, mind control and apples, but this time it's different. We haven't found an apple, but a tree.
These temples hold the earth together like roots. Disturb them and Haiti falls, or Lisbon, or any other place the manuscript shows.
And the assassins are blindly interfering with these structures?
Aye. And if we don't stop them, they'll continue destroying cities.
I see. We have intelligence of assassin activity near Louisbourg Fortress. We'll be meeting with a Royal Navy officer, James Cook. He recently gained a commission that could be strategically valuable. Gist has the charts.
Very well. I'll depart shortly.
Colonel Monroe spoke highly of you, Shay. He was convinced you could become the best among us. I expect you will not disappoint.
I don't plan to, sir.
No skoro taki kozak Shaya, mogli go już wcześniej wymyśleć w poprzednich częściach nawiązujących do fabuły w tych latach w życiu Haythama, Connora i tak dalej i tak dalej. No ale sobie wymyślili coś nowego. <laughs> Pewnie go jakoś uśmiercą. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się stanie dalej. Nie będę zgadywał, bo jeszcze źle zgadnę albo dobrze i dupa. <laughs> Właśnie, nie spoilerujcie co do zakończenia gry, bo będę banował za to.
Gist, do you know why the Grand Master is so interested in Captain Cook?
I tak już mi zaspoilerowaliście ładny koniec.
Well, sir, he's very intelligent and
Nie gadajcie, nie gadajcie, ja tutaj muszę... Och. A, jestem na tej mapce. Kurczę, że też tych terenów sobie nie odblokowałem wcześniej. No dobra, to na kolejnego live'a sobie zostawiam.
ambitious. His knowledge of seamanship is second to none.
<laughs>
And if I trust my favorite barmaid in Halifax, he also just became captain of his own man-o'-war.
Czemu nie mogę oddalić? No.
He's also an expert at deciphering secret codes. A man with such a skill is certainly an asset to our cause.
The kind of fellow we should welcome in the Order, then.
Well, he's a friend of mine, but the man has an annoying habit of strict honesty and a total lack of anything resembling guile. Makes it a little hard to keep secret business secret, especially when his mathematical brain is clever at cracking codes. Consider him an ally, but watch what you say around him.
Duly noted.
Nie będę... Normalnie bym myślał, że chodzi o Leonardo da Vinci, ale nie te czasy.
I've heard Louisbourg could be a linchpin in the war.
<laughs>
If the Royal Navy can take that fort, it'll be clear sailing down the Saint Lawrence.
Then on to Quebec and Montreal.
U, chyba wiem, co tam jest.
Tide is turning.
General Wolfe will give that craven Montcalm a right thrashing.
I've been looking forward to that since Fort William Henry.
With this bloody war over, we'll finally bring order to this damned continent.
Nice.
I fear we'll take more than that, friend.
Some evening I will tell tales about this voyage around a warm fire. This evening...
Nie chcę nic mówić, ale ten statek niedługo będzie moj-, w mojej flocie. Jak mi się uda ulepszyć jeszcze bardziej nasz... O. What was that? Ja to zbieram. No dawaj, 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 dawaj.
In all tops! Get me
Zbieraj to! Dziękuję.
sail!
Fragmenty Animus jeden na piętnaście. Czyli co, na morzu jeszcze więcej tego się znajduje? Okej, czekajcie, jak tutaj dopłynąć najlepiej? A to chyba widzimy to z lewej strony, albo śmigniemy tu i tu. Bez sensu. Z lewej bierzemy. Płyniemy! Co to za walki morskie? Z liniowcem się strzelacie, no to ja ci wam życzę, Brytole, powodzenia. No sam bym tego nie zrobił aktualnie. Myślę, że wa-, was bym szybciej rozwalił niż on. Dobra.
There she is! The H M S Pembroke, Captain James Cook's ship.
H M S. James Cook.
She's a beauty.
Man o' war, fully armed.
sześćdziesiąty level.
We should bring the Morican alongside. Master Kenway will surely be waiting.
Kenway, rozpocznij misję.
Welcome aboard, gentlemen.
Good to see you again, Captain.
Captain Shay Cormac, Captain James Cook.
Pleased to make your acquaintance.
Pleasure's mine, sir.
Captain Cook uncovered a rather distressing stratagem, which I fear confirms our own intelligence.
Indeed, as we speak, our Royal Navy fleet is on its way to Louisbourg. However, the French have drawn up a preemptive strike against it if they launch this attack.
Obviously, we cannot allow that to happen. Gentlemen, the Battle of Louisbourg could very well be the turning point which will finally bring this war to a close.
I don't know about you, but I've had enough of war.
Then may I suggest you take the wheel, Captain Cormac? I think you might enjoy piloting a vessel with real, uh, firepower.
Okej.
I believe I shall, Captain.
sześćdziesiąty level. Who nice. Dacie mi postrzelać, co? <laughs> Bo jak nie, to nie będzie fajnie. Bo popływać to ja sobie mogę moim. Bo to jest wielkie, ogromne, grube, ciężkie. Nie płynie za szybko. To nie będę miał fanu z samego pływania. Pa, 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 pa. Louisbourg.
Okidoki. Widzę jakąś wojnę tam. Jak już mówiłem, jest gruby i się ledwo ciągnie.
Wolfe, Lawrence and Whitmore lead the three divisions of the Royal Navy.
O masakra.
Who's their commander?
Major General Amherst himself, back from Hanover.
You take an interest in the war, Shay?
Wouldn't want to disappoint you, sir.
A, jest moździerz, kurde. Dobrze. A, mam w banku hajsy, super. Aha, już, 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 już się zaczyna. Co to za statek? Dajcie mi go bliżej. Kurczę, za daleko, ale okej. Myślę, że zaraz oberwie. No, jeszcze chwilka. Zatop francuską flotę.
Cannot let any through.
It is imperative we stop those ships, Captain.
Nie, już mogę strzelać do niego.
The outcome of the...
Yeah, but uh, motherfucker.
Make good use of your own mortars, Shay.
<laughs>
Will prove crucial if you are to succeed.
Oh, shit. Dobra, dobra. Napierdzielaj w niego. I się zatopił, okej. Elegancko. To uwielbiam. Cześć, chcecie poznać moje kule? <laughs> Dawaj, dawaj, płyńcie, płyńcie, płyńcie. Napierdzielać! No cześć. Żegnam się z waszym stateczkiem, z waszą kanonierką. <laughs> Wszyscy padli, kurde. To się nazywa akcja, a nie jakieś duperele małe. Mmm. Adiwale. Panie Haifam, on pływał z pana ojc o, ojcem na jednym pokładzie.
Dear God, fire ships! Should they break through, they would devastate our fleet.
We'd better not let that happen.
I recognize that vessel, sir! It's the Experto Prede!
Dawaj, Wadewala!
How fortunate he is that we have other priorities.
Zatop. Ach, dobre.
Agreed.
Niestety nie możemy go załatwić.
We have to get rid of those fire ships.
We're right in their path!
Mm, kurde.
We have to sink that fire ship or get out of their way!
Jebudup, nara. Jeb z moździerza. Siemanko. I teraz walimy tamtego? Nie. Ja pierdzielę, zatop. Zanim, zanim do nich dopłynę. Już zdążył mnie obstrzelać tak troszkę. Ty jesteś najbliżej. Jep. Żegnam. Miło było poznać. Ło, ty jesteś za
I
We're right in their
szybki.
believe Master Kenway is correct, Captain.
path! We have to sink that fire
Dobra.
It would prove most advantageous right
ship or get out of their way!
Nara, kurde.
now.
Fire ships, Captain!
Co za ruskie. Uhuhu!
Woo! Troszkę się was wrąbałem. Nic nie widzę, ja pierdzielę. Strzelaj tutaj, może go trafisz, zanim podpłynie. Tego też może trafimy. Zarąbiście, epicko wręcz. Przodujcie, przodujcie! Dwóch naraz! Haha! Dobrze. Ktoś jeszcze chce się bić?
More enemy ships, sir!
More enemies!
Fire ship!
O fuck, o fuck, o fuck.
This is hopeless. Perhaps it would be wiser to fall back.
Widzę, że sprawa jest beznadziejna, że ja pierdzielę.
War and wisdom don't always mix, Captain. This isn't over yet, lads. Man the cannons!
Dawaj, wpłyń mi. Ekstra. Żegnam pana. O, żeż wy w mordę pieczone.
We're right in their path! We have to sink that fire ship or get out of their way!
Dawaj, w niego raz jeszcze. Ja pierdzielę, wala mi się jakaś kanonierka we mnie. A mi rozwala aż tyle. Woo! O tym mówiłem. Czy on nie ma tarana ten statek? To byłoby strasznie debilne. On powinien rozsadzać jak leci wszystko. Co taki czerwony ekran? Wow. What the fuck?
Spread our wings to the wind!
Loose sails! Let's catch the wind! More enemy ships, sir! And more fire ships!
Spoko, przynajmniej mi życie odnowili.
This is hopeless.
Hehehe. Statku.
Perhaps it would be wiser to fall back.
Muszę się do nich ustawić tak troszkę bokiem.
War and wisdom don't always mix, Captain.
A wtedy będę miał ich
This isn't over yet, lads. Man the cannons!
na strzała. Tych małych.
Reach the corners!
Down to the drag!
O tym mówiłem. A jeszcze żyje.
We're right in their path!
Skurczybyk.
We have to sink that fire ship or get out of their way!
Ja pierdzielę, dobra.
Fire!
Jebu Dubaj?
Fire!
Jebu Dubaj! Elegancko. No, walnijcie z bocznych.
Fire!
Super.
We're right in their path!
Jeszcze raz.
I believe Master Kenway is correct.
We have to sink that fire ship or get out of
Napierdzielać elegancko.
Most advantageous right now.
their way!
Tam pierdyknij. A on za daleko jest. Dobra, dawaj, ścigamy go, ścigamy go. Czy moździerz tam dosięga? <gasps> Perfekt! <laughs> Hahaha, ładnie. No. Czyli rozumiem, że jak mam taką ekipę, to nie lecieć na nich przodem, tylko tak cyk, cyk, cyk i wszyscy padają. <laughs>
There's the Royal Navy. We cleared the way just in time, Captain Cormac.
The tide of war is turning!
That was quite a crack, wasn't it?
It is too soon for celebration.
Oj, zabawiliśmy się.
Adewale is still out there.
Sure we'll get another turn to dance with him, Master Kenway.
Mission complete. Eee. Dobrze było.
Mister Kenway seems determined to destroy Adewale.
Aren't you? He's a powerful man in his own right, and a symbol of hope for the assassins. Eliminating him would shake them to their core.
It would, I know. But it seems a shame. He's a good man, Gist.
So was the Elder Washington and Smith. I rather enjoyed drinking with him. Wardrop, too, though the man could not hold his liquor. He and Weeks never got along, you know.
If you're trying to test my conscience, Gist, you've succeeded.
We live in a time of war, Shay, but it's always wartime for us. I sound like my Uncle Jedediah. He was an old sourpuss. Let me tell you.
Another time, Gist.
Aye, sir.
Aye, sir. No co, płyniemy sobie do kolejnej misji. Ale teraz już zakończę odcineczek, widzimy się już no jutro w kolejnym. Także dziękuję za wszystkie łapeczki w górę, dziękuję za komentarze. Jeżeli nie wiecie co skomentować, napiszcie góra lodowa. Wielkie dzięki za wszystkie właśnie komentarze, nawet takie. E, udostępnijcie to na fejsie, gdzie możecie, będzie fajnie. Za reklamkę taką. Okej, kończę. Dzięki, na razie, cześć, hej!